Prostokąciki. To są. No nie wiem, ku czemu to służy. Jest takie chyba re- relaksacyjne są. To jest takie relaksacyjne, podejrzewam, gra. Żeby tak sobie o, pobawić się. Prostokąciki, w kuleczki. Mm, gdzie jest te kuleczki? Gdzie są te kuleczki? Gdzie to było te kuleczki? Nie wiem, gdzie to było te kuleczki. Nie wiem. No nie. A to co to jest? No to jest takie nic. To to, żeby sobie tak o bawić się na ekranie. To są kosteczki jakieś. Kosteczki.
Chociaż kostki. A co to jest za Cats Game? A! No, tylko jakaś dziwna ta gra. To jakieś liczby. Nie jest to jedna z moich ulubionych. Kręgi. A jest to kuleczki. No, pomniejszają się kuleczki. Takie relaksacyjne gry. Mm. Znowuż reklama. Reklama czegoś. To to, że co? Reklama czegoś to jest. Jest reklama na następną grę. Żeby po prostu kolejną grę włączyć. A to wszystko jest nie, niepotrzebne, bo to potem jest zaśmiecanie telefonu. Jak się za dużo tych ładuje gier, to potem jest tego zapchany telefon. A jak? <clears throat> Kto by sobie <clears throat> telefon zapychał tymi grami wszystkimi? To by człowiek musiał nic innego nie robić, tylko w gry, w gry się bawić. Jakby chciał zapychać telefon ten, tymi grami wszystkimi.
Bo te gry to wiadomo, że to są zapychacze telefonu. Jedną owszem. Jedną grę owszem, ale nie więcej. Przynajmniej ja się nie zgadzam. No ale coś nie chce to się wyłączyć. Coś jest nie tak z tą grą. A dlaczego nie chce się wyłączyć? Bo co się dzieje? Q N Master się reklamuje. No ale dziwne, że nie da rady jej wyłączyć. Chyba że on każe zakręcić. On każe zakręcić po prostu. Zakręcić i zainstalować to? Instalet. Piszę install. No tak, ale to po co to instalować? Dla kogo to potrzebne jest? Otwórz. Czyli to zainstalować on każe. No widzisz, czyli wychodzi na to, że trzeba to zainstalować. Innej... Cześć, cześć. Innej siły nie ma. Boże, ile tych gier tu proponują. Same gry. No ale co? Zagrać i co? Zagraj. No ale ja na przykład nie chcę zagrać. I nie da rady tego wyłączyć? W żaden sposób? Dziwne bardzo. Potwierdź. Zezwól. Załóżmy, że gość. Połącz. No ale ja na przykład nie chcę. A, bo przez Facebook. Co tam, Asia? Wszystko dobrze? To się tylko cieszyć. Jak wszystko dobrze, to tylko się cieszyć. Jo. Zakręć. No nie da rady inaczej. Jestem zmuszona to zrobić.
A pani prezes jest dzisiaj? Jest, wszyscy są. Wszyscy są. Jak coś, to dzisiaj wszyscy są dostępni tu u nas w pracy.
Dzień dobry. Dobry.
Dzień dobry.
Mnie boli. Czego, od czego? Od siłowni pewnie. Ja? To jakaś katorga, kurde. O matko, ale żem się przestraszyła, a tu dziura.
Mańka. Mańki.
Widzisz, takie rzeczy.
No widzisz?
Ale żem się zlękła.
No nie, bo to tak hukło.
Nie, te worki są gówniane, muszę iść po gruby worek.
Te worki to są do kitu. Ja kiedyś...
Te czarne do kitu.
Do kitu. Ja kiedyś przy-, y, kupowałam takie, czy też dostałam od znajomej kiedyś. Jeden liść włożyłam, od razu dziurawy worek.
Dokładnie.
Bez sensu to są. Tylko wydane pieniądze. Słabe te worki po prostu są. A jak takie słabizny, to lepiej w ogóle nie kupować. Do wiaderka wrzucić. Bezpośrednio do wiaderka. No nie, ja nie będę grała w tą grę, no przecież dajcie spokój, no co jest? No nie, to tak to nie ma, ja nie dam się namówić na to. Ty. Nikt mnie nie namówi na to. No co jest? Co teraz? Ach, co za dziad jeden, no przecież ja nie chcę tego. Ja tego nie chcę. I mnie nie namówicie. No nie, no przecież to można naprawdę, no. Kurczę, bla. No nie, no przecież, no przecież, no. Przecież to szkoda czasu na to.